Siemanko.
Została
Football TV, siemanko.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. A dzisiaj Kylian Mbappe nie może prowadzić kariery jak Leo Messi. Inspiruje go droga Cristiano Ronaldo. Gareth Bale coraz dalej od powrotu do Tottenhamu. Niesamowite zagranie Neymara oraz weekendowe mecze, w których naprawdę wiele się działo. Przed rozpoczęciem tego materiału koniecznie zachęcam was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków, które się tutaj będą pojawiać. Pod ostatnim materiałem jeden z widzów rzucił wam wyzwanie, ale szczerze mówiąc nie wierzę, że uda się je wam wykonać.
Nie żebym was podpuszczał, nie? Ale no.
541 zł zarobione od Nikodema na grupie Obstawiamy Siatkówkę. Jeśli interesujecie się analizą spotkań, sportem i zarabianiem kasy, ta grupa jest zdecydowanie dla was. Link znajdziecie w opisie. Dzisiejszy materiał zaczniemy od tematu Kyliana Mbappé. Francuz wielką karierę rozpoczął w Monako, z którego w 2017 roku przeszedł do Paris Saint-Germain. Nie brakuje spekulacji, że Paryż będzie dla niego tylko przystankiem w drodze do Madrytu. Real od wielu lat sygnalizuje bowiem zainteresowanie jego usługami. Jest już dla mnie zbyt późno, by prowadzić karierę jak Leo Messi. Żeby to zrobić, to musiałbym zostać w Monako. Teraz muszę inspirować się na karierze Cristiano Ronaldo. Gwiazdor PSG nie robi tajemnicy z tego, że Portugalczyk jest w gronie jego idoli. Lista piłkarzy, na których się wzorował, jest jednak dłuższa. Jeśli jesteś Francuzem, to twój dziecięcy idol jest oczywisty. Był nim Zinedine Zidane. Potem podziwiałem Cristiano Ronaldo. Miałem to szczęście, że mogłem zagrać przeciwko niemu i w klubie, i w reprezentacji. Poza nimi uwielbiam graczy z Brazylii. Pelego, Ronaldinho, Ronaldo i Kakę. Zawsze wierzyłem w swoje marzenia, dawałem z siebie wszystko. Próbowałem przekroczyć swoje ograniczenia, by odcisnąć piętno na futbolu. Brazylijczyk Neymar słynie z nieszablonowych zagrań na boisku. W środowym meczu Pucharu Ligi Francuskiej słynny napastnik Paris Saint-Germain dał próbkę swoich umiejętności z pogranicza futbolu i cyrku. W jednej z akcji gwiazdor PSG zdecydował się na podanie piłki pośladkiem. Zobaczcie! Real Madryt od dłuższego już czasu wyraża gotowość sprzedania Garetha Bale'a. Nie milkną spekulacje medialne związane z ewentualnym powrotem Walijczyka do Tottenhamu. Przedstawiciele klubu z Londynu chcieliby wzmocnić się w ofensywie, chcąc wypełnić lukę w składzie swojej drużyny po kontuzji Harry'ego Kane'a. Sam transfer wydaje się jednak trudny do sfinalizowania. Przypomnijmy, że latem Bale był bliski przeprowadzki do jednego z klubów z Chin. Ostatecznie jednak przeprowadzkę piłkarza zablokował klub ze stolicy Hiszpanii, który oczekuje za Walijczyka niemałej sumy, mając na uwadze to, że zawodnik nie otrzymuje zbyt wielu okazji do gry od Zinedine Zidana, a ponadto zdrowie piłkarza też pozostawia wiele do życzenia. Swoją drogą Walijczyk ostatnio po raz kolejny doznał kontuzji.
Ewentualny transfer reprezentanta Walii do Tottenhamu jest przynajmniej na razie odległym tematem, mimo prowadzenia rozmów w tej kwestii przez działaczy obu klubów. Według serwisu Transfermarkt rynkowa wartość Bale'a szacowana jest aktualnie na 40 milionów euro. 30-latek ma umowę ważną z madryckim klubem do 2022 roku. Dodajmy, że Bale inkasuje w Realu tygodniowo 600 tysięcy funtów, co na możliwości Tottenhamu dzisiaj wydaje się nie do przebicia. Tymczasem trudno oczekiwać, aby zawodnik zgodził się na drastyczną obniżkę swojej pensji, biorąc pod uwagę to, że ma jeszcze 2,5 roku ważną umowę z królewskimi. A teraz przechodzimy do niewątpliwie najciekawszych tematów dzisiejszego odcinka. Mowa o meczach weekendowych, w których nie brakowało emocji. Zaczniemy od spotkania Borussii z FC Köln. Mecz dla klubu z Dortmundu rozpoczął się świetnie, bo już w pierwszej minucie zdobyli gola za sprawą Guerreiro. Kolejne minuty to była po prostu rzeź. Najpierw bramka Marco Reusa, a potem Jadona Sancho. Na 3-1 strzelił Mark Uth. I tak oto w 65 minucie na murawie pojawił się Erling Haaland, który doszczętnie dobił rywali, strzelając im dwie bramki. Jego bilans obecnie wynosi 5 goli w zaledwie dwóch meczach, a trzeba powiedzieć, że nie rozegrał pełnych spotkań. Norweg został już okrzyknięty nowym Lewandowskim, jednak na takie stwierdzenie trzeba sobie zasłużyć długotrwałą skutecznością. W komentarzach możecie napisać, czy ma szansę dorównać Lewemu. Nadal zostajemy w Niemczech. Wczoraj mierzyli się Bayern Monachium oraz Schalke. Tutaj także nie brakowało goli. Świetne spotkanie zagrał Robert Lewandowski, strzelając gola oraz zaliczając asystę. Jednak to nie on był najlepszym zawodnikiem meczu. Został nim Groteska, który zdobył najpiękniejszą bramkę spotkania. W meczu nie obyło się bez ostrych zagrań spowodowanych frustracją piłkarzy Schalke z powodu wyniku. Dla przykładu bramkarz Schubert ostro wleciał w Lewandowskiego, uderzając go w twarz. Ostatecznie Bayern pokonał swoich rywali aż 5-0, pokazując im, gdzie jest ich miejsce. Na koniec przechodzimy do Hiszpanii. Tam Barcelona grała na wyjeździe z Walencją. O przebiegu tego spotkania dużo nie będę mówił. Wspomnę jednak, że Barsy zabrakło przede wszystkim skuteczności, co m.in. mówi ich posiadanie piłki 74% do 26% oraz liczba oddanych strzałów. Piłkarze Walencji wykorzystali błędy swoich rywali, strzelając im dwie bramki i zdobywając cenne 3 punkty. Piłka profesjonalna jest ciekawa, ale czasami to, co dzieje się w amatorskiej, jest jeszcze lepsze. Zobaczcie sami.
Bruh, I ain't got no chill.
Finish him!
Oh, kill.
Fossil Football.
W tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, aby nie przegapić kolejnych filmów. Widzimy się oczywiście już niebawem. Zachęcam Was także do obejrzenia poprzednich odcinków. Na razie!